To pachnąca jeszcze farbą amerykańska wiza. Odebrał ją właśnie Maciek Szybiak, uczeń pierwszego liceum ogólnokształcącego w Sanoku, zwycięzca ogólnopolskiego konkursu wiedzy o Stanach Zjednoczonych. Nagroda to miesięczna wycieczka do Ameryki. Wylot już trzydziestego czerwca.
Bardzo się cieszę, bo to taki wyjazd, nie wiem, czy mi się kiedyś powtórzy w życiu, także na pewno będzie to ciekawe doświadczenie, poznać masę nowych ludzi, e, wymienić się doświadczeniami, co się tam robiło w życiu, co się widziało, więc na pewno będzie ciekawie.
Przygotowania do konkursu trwały od jesieni. To wtedy Maciek w internecie rozwiązywał pytania w pierwszym etapie. Później napisał esej, a na koniec odpowiadał po angielsku na pytania o historii Ameryki przed komisją w Warszawie. Przygotowania do tego ostatniego etapu konkursu trwały cztery miesiące.
Były chwile zwątpienia, e, ale wtedy pamiętam, przeczytałem e, recenzję jednego z uczestników, który dwa lata chyba temu wygrał. I właśnie też mówi, że on też miał chwilę zwątpienia, ale jak się okazało, że wygrał konkurs i leci do Stanów, to nie było mu niczego szkoda tylu dni poświęconych nauce, także w moim przypadku było tak samo. Teraz niczego nie żałuję, jeżeli jeszcze raz miałbym szansę startować, to oczywiście bym wystartował, bo nagrodę super i zapowiadają się wakacje życia.
Sanocki licealista na co dzień interesuje się geografią i historią. Jak mówi, ta amerykańska jest szczególnie pasjonująca.
Stany no, najpotężniejsze państwo na świecie, chociaż teraz nie, nie wiadomo do końca, bo coś tam Daleki Wschód się rozwija. No ale Stany to zawsze było takie, takie wielkie słowo w języku polskim. Stany Zjednoczone, Zjednoczone, American Dream, wszystkie marzenia się tam spełniają, Hollywood, Los Angeles i sprawy.
On się interesuje wszystkim. I to była osoba, o której pomyślałam w ubiegłym roku, jak byłam na konkursie, bo to jeździmy od dziewięciu lat z uczniami, że jest to osoba, która ten konkurs może wygrać. Więc jak wróciłam z tego konkursu, od razu powiedziałam mu i jego mamie, tutaj mojej koleżance, że musi brać udział, bo ten konkurs wygra. No i miałam rację.
To dziewiąty konkurs wiedzy o Stanach Zjednoczonych Know America, w którym startują uczniowie pierwszego L O z Sanoka, ale po raz pierwszy z takim sukcesem.
Jest ciężko, tym bardziej, że akurat ten konkurs naprawdę wymaga dużo czasu, który trzeba w to włożyć. I trzeba chcieć, bo młodzież się szybko zniechęca. Na pytanie na przykład, a co będę z tego miał? Więc jak się tam mówi, że no pobyt w Warszawie, bo nie każdy może wygrać i jechać do Stanów Zjednoczonych, bo jedzie jedna osoba, ale cztery dni pobytu w Warszawie to też jest jakaś kusząca nagroda. To każdy tam, no jedni tak, inni nie.
Po sukcesie Maćka zapewne chętnych do tego, by startować w konkursie w przyszłym roku, nie zabraknie.